Era Wodnika. Dlaczego dobrym ludziom przytrafiają się złe rzeczy? Witajcie, kochani. Dlaczego dobrym ludziom przytrafiają się złe rzeczy? Dlaczego moce źródła nie ingerują i nie bronią ludzi przed okrucieństwem innych? Dlaczego wyższe siły nie niszczą tych, którzy chcą zniszczyć innych? Te pytania prowadzą poza granicę warunkowości w rzeczywistość energetyczną. Rzeczywistość, która kontroluje to, jak działa wszechświat. Mamy wolną wolę, aby myśleć to, co chcemy, aby koncentrować się na tym, czego chcemy i poszerzać możliwości rzeczywistości. W trójwymiarowym świecie dzieci wydają się bezradne. One nie potrafią jeszcze o siebie zadbać. Jednak w rzeczywistości energetycznej te dusze już emitują wibracje powodujące reakcje otaczającego ich życia i nakierowując swoją potężną miłość na to, czego pragną doświadczyć. Pojawia się pytanie, dlaczego niektóre dzieci rodzą się chore? Niektóre z nich w niewyobrażalnych wojnach. Z trójwymiarowego punktu widzenia wydaje się to niesprawiedliwe, ale wszechświat porusza się w wibracyjnym tańcu. Poprzez wibracje wymierza on kary lub nagradza. Dusze przychodzące na Ziemię stanowią koncentrację energii, która będzie miała wpływ na ich sytuację rodzinną i na bieżące doświadczenia. W tym momencie, kiedy dusza wchodzi w ciało fizyczne, zaczyna emitować wibracje i przyciągać to, co jej odpowiada. Te dusze mają silne pragnienie, aby stać się bardzo silnymi, więc tymczasowy ból jest dla nich tego wart. To jak chodzenie na siłownię, aby podnosić ciężary. Czasem jest to trudne i nieprzyjemne, jednak stopniowo można stać się silnymi. Każdy wybiera swoją drogę. Czasami te dusze wcielają się w rodziny, wiedząc, że umrą i aby pomóc swoim bliskim skierować się ku światłu. Czasami godzą się one na rzeczy niewyobrażalne, aby wywołać współczucie milionów ludzi, którzy zobaczą ich historię w wiadomościach. Czasami dzieci przychodzą z chorobami jako nauczyciele i z niesamowitą wytrwałością pokonują trudności, inspirując wszystkich innych. Zanurzając się w trójwymiarowej rzeczywistości, trudno jest zrozumieć, że wieczny taniec jest ważniejszy dla duszy niż możliwe tymczasowe doświadczanie bólu lub doświadczenia trójwymiarowej rzeczywistości. Mimo to jesteście wiecznymi duszami.
Niektórzy z was są wolontariuszami, którzy dobrowolnie przyjęli wyzwania jako część swoich planów. A niektórzy podejmują wyzwania, które pojawiają się w wyniku tego, że po prostu zbyt często koncentrują się na wibracjach niższych niż miłość i które nie są przyjemne. Oto dlaczego musicie dbać o swoje uczucia i wybierać przyjemne myśli. Doświadczacie więcej miłości i lekkości, kiedy osiągacie wibracje miłości. Nawet jeśli przyszliście z determinacją rzucić wyzwanie, aby stymulować dążenie do miłości, to niekoniecznie musicie podążać tą drogą. Możecie osiągnąć miłość teraz i uniknąć tych problemów. Boskość dała wam wolną wolę. Wasze anioły muszą to uszanować. One dają wam swobodę dokonywania własnych wyborów i doświadczania własnych rezultatów. Jeśli poprosicie o pomoc, to wasze anioły będą reagować na wszystkie wibracje miłości tej prośby. No, autor używa tutaj słowa anioły, już żeśmy kilka razy to omawiali. Mniejsza o nazwę, chodzi o jakichś wyższych opiekunów. Czytam dalej. Nie jesteście w stanie niczego słyszeć do tego stopnia, do jakiego się boicie. Jeśli trwacie w nienawiści, to musicie poczekać na przejawy tej miłości. Jeśli zdecydowaliście się odwrócić wzrok od bólu i odnaleźć piękno w każdej chwili, to otworzycie się na światło miłości, pomocy i łaski. Ona jest zawsze tu obecna. Dlaczego więc dobrym ludziom przytrafiają się złe rzeczy? Aby znaleźć konkretną odpowiedź, to każdy przypadek trzeba rozpatrywać indywidualnie, ale ogólna odpowiedź we wszystkich przypadkach jest prosta. Albo są oni otwarci na miłość płynącą w każdej chwili, miłość, która może im pomóc nawet w wybranych przez nich trudnościach, albo otwarci nie są. Niektórzy dobrzy ludzie blokują przepływ miłości, stwarzając choroby. Często ignorują oni znaki ostrzegawcze i kontynuują czynienie czegoś, nawet wtedy, gdy przestaje to przynosić radość. Zwróćcie uwagę na miłość i dobroć w swoim sercu. Kiedy zaczynacie czuć inaczej, to dokonajcie innego wyboru. Dobre rzeczy wydarzają się zgodnie z dobrymi wibracjami, a złe rzeczy zdarzają się, gdy dobre wibracje są stłumione. To, czego doświadczacie, nie ma nic wspólnego z waszą wartością, ponieważ już jesteście godni wszystkiego i natchnieni przez boskość i przez wasze anioły, aby wybrać tę ścieżkę, która przynosi wam radość. Błogosławieństw wam wszystkim.
Zwróćcie uwagę w opisie na link, który podam. Ja już kiedyś tego śpiewaka słyszałem. Dobra dusza przysłała mi jeszcze raz ten link. Polecam, bo warto. Takie uniesienia miałem kiedyś po wyjściu z filmu o Mozarcie.